Pani prezydent.
Życie
My oczywiście jako miasto Poznań jesteśmy bardzo zielonym miastem, bo 50% powierzchni całego miasta to są parki, skwery, tereny rolnicze oraz lasy. Lasy miejskie, lasy państwowe, lasy prywatne. To jest bardzo dużo. Mamy te zachowane jeszcze kliny zieleni i to jest taka zaszłość historyczna, która rzeczywiście daje nam dzisiaj dobrą sytuację startową, jeśli można powiedzieć o takiej pozycji miasta. Ale ze względu właśnie na to, że mamy tak dużo tej zieleni, to zainteresowanie mieszkańców tymi tematami jest rzeczywiście ogromne. Mamy konkurs, który od 26 lat już jest prowadzony na terenie Poznania i w ten sposób jakby łączymy te tematy społeczne z miejskimi. Konkurs Zielony Poznań na skwery, na zagospodarowanie zieleńców prywatnych, działek, dachów, tego wszystkiego, co jest związane z zielenią. I ten konkurs z roku na rok cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. To jest jakby ten aspekt społeczny, w którym chcemy angażować mieszkańców i edukować i no, w jakiś sposób promować tą kwestię zieleni. My rzeczywiście mamy dzisiaj duży problem z zielenią, a i to już pan dwa słowa też na ten temat powiedział, bo duże miasta mają co prawda wdrożony plan adaptacji do zmian klimatu, ale tak naprawdę większość z osób nie wie, jak się zabrać za te działania.